Witajcie! W dzisiejszym filmie zobaczymy, jaką kartę kredytową masz zapisaną na swoim iPhonie. Przejdziemy przez różne opcje. Na początek otwieramy ustawienia naszego iPhone'a, czyli tę ikonę tutaj. Jeśli nie możecie jej znaleźć, przesuńcie ekran całkowicie w prawo i tam wpiszcie ustawienia. Klikamy i przewijamy w dół. Najpierw przechodzimy do sekcji Portfel i Apple Pay, czyli tej opcji. Klikamy. Tutaj znajduje się karta lub karty, ponieważ można mieć kilka, które są przypisane do Apple Pay i portfela. To oznacza, że kiedy płacimy telefonem w sklepie, właśnie ta karta jest używana. Teraz sprawdzimy inną kartę. Wchodzimy do Safari. W środku klikamy w autouzupełnianie, czyli tę opcję. Następnie wybieramy karty kredytowe. Wprowadzamy kod dostępu jako środek bezpieczeństwa. Tutaj pojawi się karta kredytowa zapisana w Safari. Oznacza to, że będzie używana do zakupów online przez przeglądarkę Safari. Na koniec przechodzimy do App Store. Zobaczymy kartę kredytową przypisaną do App Store. Klikamy. Dotyczy to wszystkich zakupów dokonywanych w aplikacjach i samej aplikacji App Store. Klikamy ikonę naszego zdjęcia profilowego. Następnie klikamy w nasze imię i nazwisko. Czekamy, aż załaduje się menu. Klikamy w Zarządzaj płatnościami, czyli pierwszą opcję. Tutaj możecie zobaczyć wszystkie metody płatności zapisane w App Store, w tym wasze karty kredytowe. Aby usunąć którąś z metod płatności, klikamy Edytuj. Następnie wybieramy czerwony symbol minus przy wybranej metodzie. Potem klikamy w Usuń. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.